Okej. Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, Bitcoin 29 100, jest godzina 6:00 czasu polskiego. Zaczynamy na początek jednak newsy, zaraz będzie analiza. A newsy nie są pozytywne dla Bitcoina, ponieważ rating w USA zostaje obniżony. W zasadzie to nie są pozytywne dla rynku akcji. W związku z tym rynek akcji może spadać. Na chwilę obecną rynek akcji na różowo jest na bardzo długich, dynamicznych wzrostach, ale co się stanie, jeżeli nastąpi odreagowanie? Jak odreagowanie następowało w roku 2020, wtedy również Bitcoin też miał swoje tąpnięcie, to był tak zwany dołek covidowy. Fitch Ratings, historyczne obniżenie ratingu długu USA. I to może właśnie spowodować tąpnięcie Bitcoina. Bitcoina, który odbija się od poziomów wsparcia z roku 2019 i poziomów oporu z roku 2017 i 2021. I widać to odbijanie się. Pytanie, czy teraz nie lecimy nieco niżej. Zaraz do tego przejdziemy. Kolejny news. KPMG. KPMG jest to jedna z największych firm księgowych na świecie i ona publikuje raport, który pozytywnie wypowiada się na temat Bitcoina. Po prawej stronie jest pełen oficjalny raport. Jego podsumowanie brzmi tak. KPMG opublikowało raport na temat Bitcoina i problemów związanych z ESG i tym, że Bitcoin przynosi korzyści w ramach ESG. Czym jest ESG? ESG to jest Environmental, Social and Governance, czyli środowiskowe korzyści, społeczne korzyści oraz governance, czyli takie zarządcze korzyści, tak? Dajcie znać. Raport wykazał, że emisje Bitcoina są niższe niż często omawiane i sugerował strategię poprawy jego śladu węglowego. Wskazano również, że wkład Bitcoina w pranie pieniędzy jest niewielki w porównaniu do ogólnego prania pieniędzy, a podkreślono pozytywne przypadki użycia. Raport podkreślił również solidność zarządzania Bitcoinem i zauważył, że nadal jest on niezrozumiany. Pełen raport jest bardzo ciekawy. Mówi m.in. o dotacjach na Ukrainę, o to, że dzięki właśnie Bitcoinowi były one możliwe, o dostępności elektryczności na świecie i o tym, że dzięki Bitcoinowi można tę elektryczność i dostęp do niej równoważyć. Kolejny news dotyczy ETF-ów na Bitcoina i futuresów na Bitcoina. DIREXION złożył wniosek o produkt futures Bitcoin i Ether, dołączając do innych firm w wyścigu o uruchomienie produktów handlowych związanych z kryptowalutami w USA. Dobra informacja oczywiście długoterminowo dla Bitcoina, ponieważ ona będzie zwiększać zainteresowanie tym aktywem. Kolejna informacja WorldCoin.
WorldCoin zawieszony w Kenii, gdy tysiące osób czeka w kolejce po darmowe pieniądze, po to, żeby zeskanować swoje oczy takim urządzeniem. Okej, ale o co tutaj tak naprawdę chodzi? Dlaczego oni zostali zbanowani, przynajmniej na chwilę? Nowy projekt kryptowalutowy WorldCoin ma trudny start w Kenii, gdzie rząd wstrzymał działalność związaną z nim, ponieważ bada autentyczność i legalność projektu oraz ma obawy w związku co do legalności i ochrony danych, ponieważ są tu skanowane przecież dane biometryczne tych ludzi. Kolejna informacja, która może zasugerować właśnie spadki bitcoina. Brak miękkiego lądowania oznacza, że osiągniemy nowe rekordy cen złota. To jest nagłówek do końca roku, podczas gdy załamanie na rynku akcji może obniżyć bitcoina nawet poniżej 15 tysięcy dolarów. To nie jest to, że ja się z tym zgadzam, że ja to czytam, ale to jest to, że takie nagłówki są. Ok, to jakie oni mają argumenty na to? Jeśli spojrzeć na to, co poprzedza recesję, czytamy, spadek importu jest jednym z tych wskaźników, które mówią, że coś jest nie tak. Sprawdźmy zatem spadek importu, import w USA i zwrócimy uwagę, że rzeczywiście gdy import w USA spadał, to był właśnie ten moment dołka covidowego. Na tym interwale tego nie widać, ponieważ jest to interwał 3-miesięczny, ale tutaj ten dołek covidowy był. Natomiast zaraz potem bardzo mocne odreagowanie rynków również następowało. W związku z tym, jeżeli miałoby być tąpnięcie bitcoina, to potencjalnie późniejsze wzrosty również mogłyby być bardzo, ale to bardzo dynamiczne. Natomiast Litecoin miał swój halving, trzeci halving Litecoina. Czy coś się z tą ceną działo? Omawialiśmy to już pół roku temu. No i widzicie, że ta cena nie wzrosła może aż tak bardzo, jakbyśmy chcieli. Jakieś wzrosty się pojawiały, natomiast historycznie po halvingach zazwyczaj ta cena w stosunku do Bitcoina spadała. Jeżeli zatem macie teraz Litecoina, no to zastanówcie się i odpowiedzcie może w komentarzu, trzymacie Litecoina, czy sprzedajecie go teraz do Bitcoina albo do dolara? Kto to wie? Ok, natomiast Bitcoin do dolara, zwróćcie uwagę, jest powyżej średniej kroczącej na interwale miesięcznym 50. Takie falowania duże Bitcoina następowały za każdym razem w bear markecie, ale to duże falowanie 2018, 2019 i potem powrót jeszcze chwilowy poniżej tej średniej kroczącej. Czy powrócimy poniżej tej średniej kroczącej? Zastanówmy się z punktu widzenia danych giełdowych. Zwróćcie uwagę, inwestorzy na rynkach typu futures przez bardzo długi czas obstawiają pozycje wzrostowe. Tutaj nie było strachu przez bardzo długi czas na rynkach. I co nam to może mówić? Może nam to mówić tyle, że za jakiś czas być może nastąpi właśnie takie przesilenie. Jeżeli przez bardzo długi czas pozytywne emocje i tylko i wyłącznie pozytywne emocje na rynku To było w roku 2020 i 2021 przez 395 dni, no to w tym roku to już trwa aż 304 dni. W związku z tym zwróćcie uwagę, przesilenie następowało i nastąpiło w roku 2021 bardzo, bardzo silne. Wcześniej oczywiście były wzrosty. Tutaj również mieliśmy wzrosty. Czy nastąpi przesilenie? Jest to wysoce prawdopodobne, tym bardziej, że mieliśmy do czynienia z ciekawym odpływem bitcoinów z giełd spotowych. I długoterminowo to oczywiście jest bardzo dobry znak dla ceny bitcoina, ponieważ jest mało towaru na giełdach, a w związku z tym ludzie chętniej mogą się o niego bić. Ale sprawdźmy zatem, jak wyglądało to w przeszłości, jeżeli były takie duże odpływy bitcoinów z giełd. Ja zaznaczyłem to tymi przerywanymi liniami i sami sobie na to pytanie odpowiedzcie. Czy były spadki, czy były wzrosty? W większości sytuacji następowały jeszcze kilku, kilkunastoprocentowe tąpnięcia ceny. To nie były długoterminowe spadki, ale to były tąpnięcia ceny. Czy tak będzie i tym razem? To oczywiście nie jest znak na to, że tak będzie i tym razem. Ale jest to ciekawa być może korelacja. Niemniej jednak długoterminowo zaznaczę, brak bitcoinów na giełdach to jest długoterminowo dla ceny bitcoina znak potencjalnie dobry. A wasze komentarze pod ostatnim nagraniem bardzo pozytywne, także piszcie komentarze pod tym nagraniem również. Dajcie łapkę w górę, jeżeli chcecie takich materiałów więcej i napiszcie, jakiego rodzaju materiały chcecie, ponieważ takie będę dla Was tworzyć. A na MaxDacie macie dostępy do alertów. Alertów dotyczących różnych wydarzeń na rynku, wydarzeń dotyczących ogłoszeń o partnerstwach, o delistingach, o listingach kryptowalut, czyli takich wydarzeń, które mogą pomóc albo zarobić, albo ochronić kapitał przed stratami. Możecie je włączyć w bardzo prosty i intuicyjny sposób. A na MaxDacie niebawem będziecie mogli wykorzystywać tokeny MXD do płatności cyklicznych. Niebawem, czyli prawdopodobnie w przeciągu najbliższych kilku miesięcy. W tym samym czasie również spadnie liczba maksymalna dostępów lifetime, co zmniejszy maksymalną podaż tokenów MXD. Maksymalna liczba dostępów lifetime zostanie niebawem zmniejszona bardzo, bardzo wyraźnie i prawdopodobnie będziemy z tych lifetime'ów powoli, powoli uciekać. Oczywiście użytkownicy, którzy zdążą kupić te dostępy, będą mieć je na niezmienionych, czyli nieograniczonych czasowo warunkach dostępów do platformy MaxData. Na chwilę obecną to by było na tyle. Ja Wam dziękuję i życzę Wam udanego dnia. Trzymajcie się. Niech hossa będzie z nami. Cześć.